Hej! Jeżeli szukasz w Tatrach efektownej wycieczki powiązanej ze wspinaczką, to mam dla Ciebie propozycję. Oprócz porannej kawy w schronisku polecam miks kolorowych hal, kryształowych stawów połączony ze wspinaczką zakończoną zapierającą dech panoramą gór. Wszystko znajdziesz w drodze z Kuźnic na Kościelec. Chodźcie na szlak. Na wstępie kilka słów o trasie. Zabieram Was na 17-kilometrową pętlę z Kuźnic przez Halę Gąsienicową, Murowaniec i Czarny Staw Gąsienicowy na Kościelec. Początek i koniec trasy w Kuźnicach. Podejście niebieskim szlakiem przez Boczań i Halę Gąsienicową do Murowańca. Dalej komfortowo tym samym szlakiem do Czarnego Stawu Gąsienicowego. Później czarny szlak z konkretnym podejściem na Kościelec przez Karb. Powrót do Kuźnic głównie żółtymi szlakami przez Dolinę Gąsienicową i dalej przez Dolinę Jaworzynki. Planowany czas przejścia blisko 8 godzin. Suma podejść 1420 metrów. Na szlak wychodzę wcześnie rano z parkingu w Zakopanem, z którego do Kuźnic można dojechać busem lub dojść pieszo w około 30 minut. Wstęp do Tatrzańskiego Parku Narodowego jest płatny. Zaraz za kasą przechodzę nad potokiem Bystra ze sztuczną ponad stuletnią tamą. Skręcam w lewo na niebieski szlak stanowiący do XIX wieku drogę górniczą celem transportu drewna i rudy żelaza wydobywanej w okolicach Wielkiej Królowej Kopy.
Polecam opcję podejścia niebieskim szlakiem ze względu na możliwość oglądania wschodzącego słońca. W niecałą godzinę po systematycznym podejściu dochodzę do połączenia z drugim, żółtym szlakiem biegnącym z Kuźnic przez Halę Jaworzynę. Za mną już 400 metrów przewyższenia. Szlak się wypłaszcza, dając możliwość uspokojenia tętna. Otwierają się widoki na okoliczne szczyty, w tym na najbardziej znany widok hali gąsienicowej z różową wierzbówką kiprzycą i szałasami na pierwszym planie oraz szczytami Tatr Wysokich w tle, w tym celem wyprawy Kościelcem. Do schroniska Murowaniec zostało kilka minut przejścia wygodnym chodnikiem.
Schronisko zostało wybudowane w 1925 roku z udziałem saperów Wojska Polskiego. Należy do najruchliwszych w Tatrach. Przed godziną 8 sala jest już pełna. Na realizację zamówienia smacznej szarlotki z kawą czekam tylko 5 minut. Na zewnątrz warto przyjrzeć się murom wykonanym z granitowych głazów oraz zawieszonym pamiątkowym tablicom. Aktualna bryła schroniska to efekt rozbudowy w latach 50. ubiegłego wieku. Po ponad 30-minutowej przerwie wracam na szlak, kierując się do Czarnego Stawu Gąsienicowego. Z trasy korzystają przede wszystkim turyści kierujący się na Zawrat i dalej na Orlą Perć lub Świnicę. Szlak biegnie przyjemnie, kamiennym chodnikiem. Na końcowym odcinku przechodzę przez naturalną granicę lasu. Zaczynają się połacie kosodrzewiny. Po przejściu morenowego, czyli utworzonego przez lodowiec progu, ukazuje się Czarny Staw Gąsienicowy. Położony w cieniu Kościelca staw to jedno z największych jezior tatrzańskich. Nazwa wywodzi się z ciemnogranatowego odcienia wody, związanego z ocienieniem wód pobliskim szczytem i sinicami pokrywającymi głazy znajdujące się na brzegach jeziora.
Pora wspiąć się 200 metrów w górę przez mały kościelec na niewielką przełęcz Karb. Czarny szlak szybko nabiera wysokości. Po osiągnięciu grani otwiera się widok na szczyt Kościelca. Po prawej widok na Dolinę Gąsienicową. Po blisko 40 minutach podejścia od stawu osiągam karb. Zaczyna się wspinaczka na Kościelec o przewyższeniu 300 metrów. Im wyżej, tym trudniej. Trzeba się pogimnastykować, tym bardziej, że trasa nie jest zabezpieczona łańcuchami. Nie ma też klamer i poręczy.
Cześć. Szczyt Kościelca podcięty jest od trzech stron przepaściami. Panorama gór jest ciekawa, otwarta na halę gąsienicową i przesłonięta od południa wyższymi szczytami. Na wschodzie widoczne są Granaty oraz Kozie Wierchy. Na południu Turnie z najwyższą Świnicą. Zachód to m.in. widok na Kasprowy Wierch i Giewont. Pora schodzić. Powrót na karb wymaga uwagi. Wydaje się, że trudniej się schodzi niż wchodzi na Kościelec.
Hej.
Zmieniam szlak na niebieski, biegnący kamiennym chodnikiem z widokami na stawy w hali gąsienicowej.
Po 30 minutach od Karb wchodzę na czarny szlak prowadzący ze Świnickiej Przełęczy. Po chwili mijam zielony staw gąsienicowy położony u stóp skrajnej turni. Jasnozielone zabarwienie to wynik niewielkiej ilości planktonu, zarybiony pstrągami, które pewnie go skutecznie konsumują. Po minięciu dolnej stacji wyciągu krzesełkowego prowadzącego na Kasprowy Wierch, przejście można kontynuować szlakiem czarnym z pominięciem schroniska Murowaniec lub żółtym prowadzącym do schroniska. Wybieram szlak żółty, aby z ciekawości zobaczyć, jaki jest ruch przy schronisku. Jednym słowem, tłumy. Wracam znanym z poranka niebieskim szlakiem na przełęcz między kopami. Na samej przełęczy wybieram szlak żółty prowadzący do Kuźnic przez Dolinę Jaworzynki, znaną z polany ze zrekonstruowanymi szałasami. Aż trudno uwierzyć, iż idę starą drogą górniczą, tak zwaną siodłową percią, otoczoną kiedyś sztolniami. Na drodze tej zwożono rudę żelaza. Dolina jest przepiękna i cicha. Ma bowiem podziemne odwodnienie. Sprawia to, że nie słychać szumu strumienia.
Docieram do Kuźnic. Czas na podsumowanie. Proponowana trasa to całodniowa 8-godzinna wycieczka. Ze względu na widoki rekomenduję podejście pętlą, tak jak w filmie, to znaczy zgodnie ze wskazówkami zegara. Co najważniejsze, wejście na Kościelec jest odpowiednie dla osób akceptujących dużą ekspozycję, najlepiej w suche i słoneczne dni. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia na szlaku.